Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej ukochanej dynamicznej gry M M O R P G Armagedon z sześcioma profesjami. Dzisiaj ze mną Mateusz, znany jako Siekierka w szerokim gronie osób.
Siema.
Dzisiaj, moi kochani, zrobimy sobie wykrywanie herosów. Jest godzina trzecia trzydzieści dwa, tak pokazuje mój najnowszy tutaj zegarek. Jest trzecia trzydzieści dwa, więc możecie zostawić łapkę w górę i myślę, że jak będzie ich dużo, to powtórzymy ten super wyczyn. Wpadnijcie również na mojego Instagrama Espace King, ponieważ tam zawsze dowiecie się czegoś nowego. Dobra, już bez zbędnego...
To od czego zaczynamy?
Od czego? Od sto czternastego levela myślę zaczniemy. Yy, tutaj mam jakieś yy, dwa zwoje, zwoje ujawnienie Herosa.
sto czternaście.
Nie wiem, skąd one w ogóle tutaj się wzięły, ale są. Więc yy, zaczniemy sobie tutaj. I uwaga, pyk. Yy, opętany paladyn grasuje w magazyn świątyni. W sumie teraz kręcę odcinek, jest późno, więc o, nie muszę wam tego tutaj tak zakrywać. I wszystko będzie ładnie widać. O. E, magazyn świątyni to e, z, ze zwoju grabarza można iść w sumie najszybciej. Tak na to, na to wychodzi. E, no, ogólnie nie było teraz ostatnio e, chwilę odcinków, były głównie live'y, z tego powodu, że w sumie dosyć dużo na głowie miałem. E, bo jeżeli gdzieś tam słyszeliście, no to e, jestem jednym z organizatorów tutaj e, lokalnej gali M M A niedługo. Więcej szczegółów, jak będę mógł powiedzieć, to wam powiem. E, I, i wtedy się wszystkiego dowiecie. Ja sobie tutaj pod R muszę tą mapę włączyć, bo niestety respów gdzie...
Gala Fighter będzie.
Tak, gdzie Gala Fighter. E, M... Dobra, jest u mnie, mam. Dobra, czekaj, teraz to sobie muszę zamknąć. Gitara. No, więc pierwszego herosa mamy, więc to jest idealna okazja, żebyście zostawili łapkę w górę. E, ogólnie, ogólnie jeszcze niedługo mam zamiar wystartować z serią z Nexosa. Powiedzcie mi, e, jak mam to przeprowadzić, bo myślałem, żeby to robić po prostu na nagrywanie takich odcinków jak Expie, ale nie wiem, czy to będzie, nie będzie za nudne, więc możecie dać mi znać co jak, e, co z tym będzie. Dobra, bijemy, pyk. A, myśl...
Dobra, daj F.
O, złote buty paladyna.
O, ale dobra. Ty. A może na jeden sześć siedem weź, wyszukaj, bo tam sporo fajnych herosków można znaleźć. A ubijemy wszystkie. Mamy jeden sześć siedem, sto czternaście, dwieście dziesięć.
Myślisz? Dobra, no to tak, tak też uczynię.
No.
To tam, to tam...
No, masz obła, masz lichwiarza, masz Atkę, masz Vivianę, Demonisa.
No w sumie możemy... O, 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 o. Widzisz, mądrego to i dobrze posłuchać. Dobra, to w takim razie to ładuję sobie z powrotem tutaj i idziemy na sto sześćdziesiątego siódmego.
E, co tu miałem wam powiedzieć? No, e, są planowane jeszcze odcinki takie, to jest expa, na pewno z instancji niedługo coś wam ponagrywam, e, ponieważ będę expił sobie trzysetny level, na ten moment mam dwa cztery sześć. Instancje się zaczynają na dwa, <laughs> na, na którymś zaczynają instancje dwa pięć, dwa pięć sześć, więc jeszcze dziesięć leveli coś sobie podekspię e, i będę się bawił.
Niedługo, hehe. dwa, pięć, sześć chyba.
Tutaj jak już widzicie, moja postać na sto sześćdziesiąty siódmy level jest skończona, e, jest już tutaj E Q. Co jest tutaj nowego? Są tutaj rękawice nowe, e, które udało mi się zlotać z Świętego Braciszka, więc e, no jest git.
Czyli zajebać.
<laughs> Zajebać raczej. Dobra, to losujemy tu. Pyk. Grasuję w Tristam, Atalia. To lecimy.
To go.
E, tylko tak. To ja tutaj...
Ja idę do góry.
Ty idziesz do góry, to ja tutaj polecę w lewo.
Okej, tylko od razu na dole raz to sprawdzę.
No, no, no.
Dobra, tu nie ma.
Czekaj, nie wiem, czy, jak, jak to tutaj wyszukuję. Ja się chyba muszę przerzucić na tą mapkę pod R, co jest to taka większa.
No ja już wiem, bo ja tam mam <laughs> respy zaznaczone.
No.
Mam, u gó- na górze jest.
Na górze jest? Dobra. To rób grupę w takim razie, ja już tutaj dojdę sobie delikatnie.
A tu używasz tej małej?
To tej małej używam, no.
A przecież tam respów nie ma.
No właśnie. <laughs> Są, Demonisa jedynie.
Co?
No Demonisa respy są. Jezu, czekaj, bo mi to się zabłądziłem, przepraszam. Dobra.
Gadasz.
No tak. Tak, tak, tak. No, ja mam tą... Tam jest Demonis. Dobra.
Wow.
To co, bijemy?
No. F?
F, oczywiście. Uhuhu. Dwa loty, mamy dwa unikaty, więc na razie żaden z tych herosów y, nie oddaje, że tak powiem. To co, jeszcze raz tutaj? Jeszcze raz tutaj, koleżko?
No dawaj, zobaczymy co da.
Viviane, grasuje w ruiny Tas, Tas Hill.
Tu dwieście dziesięć dawaj.
To dwieście dziesiątkami pójdziemy na ruinę w takim razie. Właśnie fajnie mam teraz ułożone te levele, bo y, je, jeżeli byłoby to w dół, no to mogę iść sto czternastką, a w górę, no to y, mogę tutaj śmiało się, y, śmiało się mogę poruszać y, tym y, dwieście dziesiątką. Dobra, ja mam na błota w ogóle y, teleport i na ruinę jest tutaj bardzo, bardzo blisko. Biliście dwieście dziesięć. Nie, koleżko. Y, nie biliśmy dwieście dziesięć z tego powodu, że że kurde dwieście dziesięć raczej... Gdzie ona ma tu respy? Łe, ono ma aż tyle respów? To ja idę w lewo tam. To idę w lewo. Ej, ja myślałem, że to jest tylko parę tutaj takich. A tego jest naprawdę bardzo sporo. Tego jest naprawdę...
I Maciek ci powie, że teraz się tego lepiej szuka.
Tak, i taki Maciek powie, że no, teraz to się lepiej szuka, teraz to szybciutko jest. Gówno prawda. Maciek to jest w ogóle gość ponad gość. Gość ponad gość. Chciałem powiedzieć gość ponad goście. O dobra, jest.
Jezus Maria, ile tego mi się tu otwiera. Mam więcej wykrywaczy niż to warte tutaj tych powiadomień.
Ja mam tylko jeden. Nie wiem, po co ci reszta.
No to dobra. No też nie wiem. Dobra, atakuj. No. Skrzynka. Łe, no ja w szoku, że nie skrzynka sama. Zgarnąłem miodowa włócznia. Dobra, idziemy na sto sześć.
Teraz tylko czekać, aż dodadzą skrzynki do smoka albo do tej, do skrzyni ze, ze smoka będzie jeszcze skrzynka.
No.
Wtedy to już w ogóle będzie hit.
To już będzie gówno.
Pazura to już nie zobaczysz nigdy pewnie.
Ej, co? I iść teraz wyszukiwać na sto sześć siedem jeszcze raz i na dwieście dziesięć próbować?
Wiesz co, na dwieście dziesięć...
Mm.
Czekaj, czy na dwieście dziesięć jak... Znaczy wiesz, w razie czego tak na jakiegoś wapora czy coś, to tropem przyjdziesz, nie?
No ja mam dwa cztery sześć. Dobra, to jeszcze raz wykorzystuję tutaj.
Tylko że nie wiem, czy ubijemy, jak znajdzie tego.
Bacę mamy w góralskiej pieczarze P jeden. To sto czternaście chodzimy.
A nie lepiej sto sześćdziesiąt siedem?
No to...
Łatwiej będzie i tak chyba.
Nie, bo mi buty złapiesz. I nie...
A, i tak je złapie, nie oszukujmy się, Michał.
Nie mam tu zwoju.
Czekaj, czy ja mam gdzieś na bace zwój?
Masz jak...
Miałem. Mam, chodź na kwiaty, to dam na bace.
Dobra, to daj mi na kwiatach, to tam podejdziemy sobie ładnie. O. Kto mi o tej porze coś pisze? A. W taki sposób. Zwój bacy, podnieść, dobra.
To było?
I to była y, góralska pieczara P jeden, czyli to było w Babim Wzgórku. No i no i moi widzowie, no bijemy sobie tutaj elegancko tych. Czego zaatakowałeś?
Obok leci chyba.
A nie mówiliśmy, że idziemy sto sześć siedem?
Aha!
<laughs>
Myślałem, że stanęliśmy na tym, że idziemy sto czternaście, żebym ci nie zabrał.
No nie. Nie no już chuj w te buty, no chodź tym. <laughs> No i, i co moi widzowie, no w tym tygodniu nie spodziewajcie się zbyt wielu odcinków, może jakieś live'y się pojawią, chyba że uda mi się coś e, nagrać na zapas. E, z tego co mogę wam się pochwalić, to udało mi się wylicytować, raczej wylicytować, udało mi się namówić Alego na odcinek z Nexosa wspólny, więc e, tam się może coś, e, tam się może coś pojawić fajnego. E, No i co? No i cały czas są jakieś streamy są, bo no z odcinkami, tak jak już mówię, no różnie stoję, a dosyć dużo czasu mi właśnie organizacja tych paru spraw tam e, pochłania. Na pewno się pojawi jakiś materiał z tego, e, z tego wydarzenia całego, które jest w sumie w październiku, ale o, dobra, mam, mam tutaj bacę. Wydarzenie jest w październiku, więc będziecie Będziecie się mogli gdzieś tam na dniach spodziewać e, jakichś tych, znaczy na dniach, w okolicach października spodziewać się jakichś e, fajnych vlogów, może jakichś fajnych przebitek. Parę rzeczy jeszcze tam takich mam w planach zrobić, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, ciebie doda...
A pan organizator.
Pan organizator. Dobra, co? Też na auto.
Zwój Unii. No tak to zwą.
Jakie Unii? Co, jeszcze jeden tutaj, czy już... Ja bym na dwieście dziesięć już sobie teraz to, to użył. Z tego powodu, że może jakiegoś Demonisa, y, Muller czy Wapera nam znajdzie.
No dobra. Tak, wapera. Waperzy są najgorsi.
Najgorsi są Waperzy. Nie no, w sumie... Nie no, są najgorsi, ale przyznam się czasem, bo yy, ten Maciek ma tego Eszluga, nie?
No.
To czasem sobie jakąś zeróweczkę dyma puszczę. Ogólnie byliśmy ostatnio na Sziszy. Tak było chujowo. Tak było chujowo. Ja ogólnie, widzowie, no ja na przykład nie palę. Nie palę, praktycznie, no nie palę fajek, nie, pal, nie palę kurwa lolo, nie palę niczego. E, no i ja, y, moje płuca nie są przyzwyczajone do w ogóle zaciągania się czymkolwiek i ja jestem pizdą, się nawet zaciągnąć nie potrafię dobrze. I dla mnie na przykład wydanie tam paru dych na sziszę, no jest chujowe, no bo dla mnie jest, był to no, zerowy fan tak naprawdę z tego. No ale cóż, dobra, wykrywamy Herosa na dwieście dziesiątym, pyk.
Ja wiem, Michał, ty powinieneś cygaro palić, bo cygarem się nie zaciągasz.
O kurwa. T P Jolot, grasuje w Topan P cztery.
No to idealnie.
To idziemy, ja z tropem, ty, ty tym.
No, ja palem przyjdę.
Tropan P cztery. Gdzie jest tro...
Propan.
Propan Butan.
Propan Herosanu.
Herosano Propano. Dobra, gdzie to jest teraz w takim razie? Tropan.
To pan na samej górze.
U góry. Na samej górze, dobra. Ja tu mam jeszcze jakiś błogodajek załóż.
Przejdziesz czy dać ci grupę, żeby było szybciej?
No nie, bo wtedy ja będę wszystko atakował.
Ja mam pomysł.
Dobra. Nie, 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 nie wybijaj. Ja to...
Nie, nie, po prostu mogę dać ci grupę i lotu nie zaakceptuję, to wtedy będziesz mógł przejść.
Dobra, i tak przejdę. Chyba że będzie tu jakaś gigagrupa.
Ja zobaczę.
Dobra, idź, idź pierwszy, bo to za długo będzie trwało. No, tutaj jak widzicie jest cały czas y, progres ekspienia. Założyłem sobie naszej z dotykiem, żeby szło lepiej. Największym moim minusem tutaj tej postaci jest to, że niestety nie posiadam, bo przepaliłem buty z tej, z ołtarza i nie mam przez to, nie mam przez to O R-ki, a bez O R-ki no dosyć kiepsko się expi. No ale, no mówię, to jest dobić tylko tych parę leveli, później na dwieście sześćdziesiąt już jakieś E Q tam mam. Liczę, że jakoś to pójdzie. Dobra, mamy wariata. No to co, atakuj.
Chcesz, te, chcesz tepkę naturowej?
My, my...
Tu będzie jeden lot.
Nie, nie będzie.
No mi pokazuje minimalny z tym dwa pięć siedem.
Michał, ja smoka biłem w dwieście dwudziestym siódmym.
Mówisz?
No.
Dobra, to my tu bijemy sobie na turce w takim razie.
A po co klikam prowokujący okrzyk?
Dobra. Dobrze, że ty jesteś tym. Dobrze, że ty jesteś, kurwa, super... Yy, super, yy, super paladynem. Dobra.
Stra- strasznie mocno bije.
No mówiłem, że będzie jeden lot.
Michał, ale byliśmy we dwóch, to ty chciałeś <laughs> pięć lotów?
<laughs> Tak, chciałem pięć lotów. Dobra, wracamy na dwieście dziesiąt i szukamy kolejnego tutaj, może jakiegoś... No Demonisa najlepiej jakby nam znalazło. Demonis byłby dla nas najlepszą opcją. Jezu, oczy mi się same kurwa zamykają, a ja zaraz do pracy idę. A. Dobra. Lecimy, kolejny zwój. Dęborożec grosuje w krzaczasta grota. Ty, ty przecież ty nie możesz iść na dęborożca.
Czekaj, który level ma ten borowiec?
dwa cztery dwa.
Czekaj.
No nie możesz iść. Dobra, ostatni ten wy...
Ale ja mam pomysł.
No.
Nie, nie. Możemy go ubić, tylko gdzie to jest?
Krzaczasta grota, sala boczna.
Gdzie to jest?
No. <laughs> Zaraz ci powiem.
<laughs>
Zaraz ci powiem, przyjacielu. To jest tam, gdzie jest y, ta, jak się na Silvalulu... Silvanususa, ale sus. Yy, idzie. Z, a, z tego, z Macho, źródło.
Ma, ten borowiec ma dwa cztery dwa, tak?
No. Ty nie możesz go bić.
No nie. Dobra, no to szukaj dalej.
No to na sto sześćdziesiąt siedem to po prostu przełożymy. No bo nie ubijemy tego, no nie ma takich... Nie mamy niestety takich możliwości. W sumie, w sumie mogłem tylko na sto sześćdziesiąt siedem zostawić tego, szukanie tego. Bo w sumie czy to w dół, czy w górę i tak by nam, wiesz, yy, i tak by nam wyszukało. Dobra. Hop. I... Obłok grasuje w grota oczych szamanów.
Idziemy.
To jest... Yy, yy, ale od Werbin?
Pierwsza mapa lewo chyba? Tak.
I w lewo iść cały czas?
No to jest na pierwszej mapie.
Na gobli- tak jak się na gobliny szło? Ja nie ogarniam tych nowych.
Nie gobliny, Michał.
No, no o czym wyżynę?
Nie Michał, na gobliny się idzie w prawo, wiesz?
A ja mówiłem o tych starych goblinach, tych trzydziestych levelach. Ja nie ogarniam tych nowych map.
Aha, to tak, to, to, to tak, tak jak na stary.
Jezus Maria, właśnie gubi mnie ta gra, gubi mnie ta gra, bo ja... No nie ogarniam tutaj nic, nic za nic.
Ostatnio Maciek oświecił, gdzie są demony, ja specjalnie do Elder dymałem.
A tu jest grota oczych szamanów od razu.
No tak.
Czyli P <laughs> P jeden S dwa.
W ogóle nie wiem, który nasz się nosić. Który jest lepszy. Możecie mi widzowie doradzić, który, który z nich jest git.
Co masz za na szyję?
Bo mam albo z cebekiem, albo mam z, z, z nie, cebek jest z tej, z pramatki, al, albo jest ten, albo jest z Zonsa z dotykiem.
Zonsa? Aha.
Chyba cebek jest lepszy. Nie mam tutaj cebeka, dotyk mam z butów. Tu mam klątwę, orkę. Jezu, sorry, ze zbroi.
Na którym poziomie jest ten?
To jest P jeden S dwa. Czyli musimy iść pewnie tutaj do góry. Jezu, tak są jakoś te, te groty. Kiedyś to było w ogóle P jeden, P, P dziesięć i tyle, nie? A teraz tak pozmieniali to.
To powinno być P jeden, S jeden, P jeden, S dwa.
Tak.
Do góry, a nie, ty do S dwa, S dwa, P dwa idziesz i
Tak, i się gubisz później. Dobra, tutaj jest, tutaj jest.
pan obłąkany.
Dobra, atakuj.
Naturkę
Na turce, bo lepszy lot. Tutaj już musi legenda jakaś polecieć. O. Czemu nie mogę tego użyć? Nie wiem. Pyk. No to lepszy lot. No to lepszy lot, widzowie. O Boże.
Pusty obłąkany.
Pusto obłąkany, a niech cię. Otworzę tą skrzynkę na stronie mi. Unii jeszcze jakieś. Mogę to nie zaakceptować? Nie wiem.
Mi wypada kostka nieszczęśliwca, to idealnie podsumowuje Michał <laughs> dzisiejszy dzień.
<laughs> Dobra. To co, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie. Eee, mam nadzieję, że wam się podobało, e, że było fajnie, że zostawiliście łapkę w górę, że zostawiliście suba e, w ten piękny e, niedzielny wieczór, Poł- południe, ranek, kiedy to za...
Poranek. Dla, dla nas jest ranek, dla was będzie pewnie południe.
dla nas ranek, dla was pewnie koło południa. E, no i co, ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie, e, śledźcie mojego Instagrama, ponieważ tam pojawi się informacja e, i zawsze się pojawiają naj, najnowsze newsy. I co? Do zobaczenia już następnym razem. Śledźcie, followujcie i żyjcie zdrowo, korzystajcie z wakacji, bo już niedługo zostało. Małe gnoje, pójdziecie kurwa do szkoły, się weźmiecie w końcu kurwa do roboty.
Jezu, w końcu puste sklepy.
<laughs> Dobra, siemano!
Nara.